W mieście Stoczek Łukowski, gdzie było tak nudno, że nawet liście nie powiewały na wietrze, grupa dziewczyn ze Słonecznego Patrolu wpadła na genialny pomysł realizacji projektu LAMA.
Lokalna
Akademia Animatora.
Młodego
W ramach tego projektu
odbędziemy serię szkoleń i warsztatów, które poszerzą nasze umiejętności.
Odbędziemy wizytę studyjną, aby zobaczyć, jak działają inni.
Zorganizujemy cykl imprez kulturalnych, aby poszerzyć nasze umiejętności.
Stworzymy festiwal kultury, kultury młodzieżowej, aby każdy mógł wyrazić swoją osobowość.
A wszystko to zrobimy przy użyciu nowych technologii i narzędzi do komunikacji. I dzięki temu
Staniemy się młodymi menedżerami kultury.
Kultura w Stoczku zyska nowe oblicze.
Będziemy promować Fundację Orange, ale przede wszystkim siebie i nasz projekt.
Na stałe zapiszemy się w historii naszego miasta.
I wszystko to
Zrobimy sami! Fundacja Orange, czekamy na grant. Nie każda lama musi być nudna.
I odtąd w Stoczku Łukowskim liście powiewały nawet w bezwietrzne dni.